Witajcie widzowie, dzisiaj robimy opening slime'ów, a potem jeszcze będzie niespodzianka. Yy, bo byliśmy na takim festynie, no i z siostrą byłem na festynie, no i yy, kupiliśmy sobie slimy. I teraz jeszcze tu jakiś, o ja, zielony strasznie. Dobra. Teraz nie wiem, czy go otworzę. O! Dobra. Teraz to tu. U.
Pokaż.
Dobra. No i nagrywamy. O. Teraz wyjmujemy właśnie siostry slajma, bo ona wybrała zielony. Ole. Wydropiliśmy figurkę skorpiona. O ja, ale klejące. No to to będzie pierwszy. To tu położymy. Teraz idziemy po drugiego. Dobra. Jestem widzowie i bierzemy teraz drugiego. Teraz muszę posprzątać. No i dobra.
Wysuń tą pastkę.
Dobra, pierwsze. Teraz widzowie drugiego bierzemy. On już nie ma opakowania. Dobra.
Tak jak są.
Dobra. Teraz nagry, teraz drugi. Teraz jasno-niebieski. Kurde, jak to otworzyć? Dobra. Jak to się otwiera? O, niebieski, ładny. Dobra. Ładny ten niebieski jest. O. Szkoda, że tak mało slajma, a sama figurka. To jest słabe, widzowie. Jak byliście na tym festynie, właśnie nie pamiętam, w jakiej miejscowości to było, ale w Polsce, w Polsce to było. I nie wiem, w jakiej miejscowości, chyba w Kościerzynie. Tak, w Kościerzynie. Dobra, w Kościerzynie. Teraz bierzemy drugiego. A drugi szary skorpion. Pierwszy to był zielony, a drugi szary. Tu taki jest skorpion. No i dobra. I teraz widzowie, porównajcie kolory. Czy niebieski, czy zielony. Teraz, jak będziecie to oglądać, napiszcie w komentarzach, który kolor ładniejszy. No to pa pa widzowie, pa!